Siema, siema, ziomeczki, witajcie na moim kanale Kuba Suchy 180 i dzisiaj witajcie. I gramy dzisiaj w Brawl Stars, dropłem dzisiaj kruka na randze, mam piątą rangę z nim. Kruka wdropłem dzisiaj. No i co wam mogę tylko powiedzieć? Gramy se w starcie, gra solo i ja będę w grze, to zobaczymy, czy może jakąś rundkę uda nim wygrać, bo jeszcze nim ani jednej rundki nie wygrałem, niestety, panowie. Co jest z internetem? Przecież internet jest dobry. Colt idzie, ja nienawidzę z kimś walczyć. Dobra, ja jestem szybszy. Czy. No, nie, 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 nie. Aha, ha, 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 no nie, jeszcze mi taki pech. Aleluja, haleluja. Tak, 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 tak. Rozwal, rozwal. I nie, właśnie dlatego nienawidzę. Oje, jest. Dobra, dobra. O, dwójka, piąteczka. Mogę nim chyba nawet wygrać. O, bo ale ja mogę, mam lepszy zasięg od niego. Żeby on mi teraz tak nie zrobił takiego pecha. Ten kruk jest tak mały, taką małą postacią jest. O nie, on go zaraz zabije. O, dobra, tak to ja mogę się walczyć. Nie. O nie, idzie, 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 idzie i o, dobra, zabity. Muszę go ulepszyć, muszę się uleczyć. Muszę się uleczyć. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, muszę się uleczyć. Dupcia. Dobra, i z tym widzimy się w następnej rundzie. Albo... Dobra, jesteśmy jeszcze szybko w tym. Mogę go ulepszyć? Nie mogę go ulepszyć. Jeju, Mariusz. Mariusz! Muszę chociaż raz nim wygrać. Jeszcze ani razu z nim nie wygrałem. Dlatego wyłączam się oglądanie i może coś się uda zrobić.
Nie, tam jest typ. Ha, ha, ha. O, pan P, pan Mystery P. Pan P. Yum, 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 yum. Yum. Yum, yummy, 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 yummy. Dobra. <clears throat> I będzie live ogólnie na Omlet Arcade w poniedziałek o godzinie 20:20. 20:20. 20 coś, ale nie wiem kiedy dokładnie. Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Dobra, dawaj, dzięki. Ile ich zostało? Aha, aha, frajerze. Już tego trochę kruka ogarniam, jak się nim powinno grać. Ale nie nim. Jezu, przepraszam. Ale on ma mało HP. O, zadymiarz. Hihi. A, wygrałem, dobra. Pierwsza rundka wygrałem na nim. O. Ranga szósta, już prawie siódma wbita, może skrzynkę zostanę. Nie. Chciałbym mianowicie, bo mam tyle, no nie mam dużo pucharków. Mam 2000, ile nie dokładnie, 2623 i chciałbym mianowicie zostać top. Już, bo chciałbym sobie kupić kruka do ulepszyć. W sklepie nic nie mam. Kuba robi z siebie debila. No, kupiłem sobie dzisiaj na gemy, sobie kupiłem i no. To ostatnia rundka sobie zagramy, ale to w parze z jakimś losowym typem i widzimy się w rundzie. Dobra, jesteśmy już po, jak widać, po przerwie. W rundzie. Rozwalaj, no rozwalaj to, chłopie, co ja mam czekać? Jakiś, czyli jakiś nubek. Pyk, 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 pyk. A, zatruty jesteś. Albo jednak spadajmy. Ale fajnie, że mi te atak, super atak mi się sam leczy. Znaczy wie, że mam go. I dobra, zabity jego typ. Właśnie. Jest to, że kogoś zatrujesz, to wtedy ten super atak też ci się ulepsza i to jest właśnie mega fajne. Teraz będę mógł na ciebie zrobić jolo. Bum, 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 bum. I nie, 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 nie. Dobra. Gicior. O, szóstka idzie na nas.
Trzeci tarak? Nie, nie jak? Teżek, jakiś typ. Ojeju, ojeju, ojeju. Co robicie? Nie, nie. Ja uciekam, ja uciekam. Nie, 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 nie. Ja. No musimy go zabić, a nie. Tak. I fajnie by było, jakby nas zabił. Nas jest dwóch, on jest sam. Mamy 14 tych końców takich. Ale on ma 10. No jeszcze ten nubek od niego jakiś. O, ale ja mało. Dawaj go! Dobra, mam 17. Dobra, zabity. Gdzie on jest? Nie, droid! Ha, ale dupcia, dupcia, dupcia. Ale plus 7. To tyle z tego odcinka. Trzy rundki. I cześć! I wbijajcie na mojego... Znaczy nie, lajkujcie szybko! Lajkujcie. I na tym iksiku od Kruka jest like teraz. Dobra? I wbijajcie na mój Instagram Jolki1, dodałem teraz fajne fotki. Jeszcze muszę nowe dodać fajne fotki, ale to już potem. I jak chce ktoś ze mną grać, Kuba Suchy 180 i ja szybko zrobię sobie klan. Jak tu się robiło klan teraz? Klub. Szukaj. A czy tego to ja... Opuść, to nie moje, to nie jest moje. Otwórz klub. Nazwa klubu. Widzowie, Kuby, Su. Nie, czekaj, bo to jest widzowie. Su. Nie. Kuba Suchy 180 wid. Dobra, i opis. Nie wiem, nie robię opisu. Podziękował opis. Przeglądaj. Nie wiem, nie biorę. Poland. Megana pucharków. Od 2000. Otwarty. Napiszmy fajne gry. Gierki. Gierki, gierki.
Otwórz. Kuba Suchy, dowódca. Mam tyle pucharków. Tak się nazywa, ktoś chce grać. Niech wbija mi na ten ekipkę i tyle. I tak się nazywam. Tak się moje konto. Ja mam takiego kruczka. Kuba Suchy 180. No. Więc cześć.